Witam serdecznie w ostatnim moim wideo poświęconym głównym bohaterom gry Wiedźmin 3 Dziki Gon. No, skoro ostatniej i najważniejszej, nie może być o nikim innym jako Geralcie z Rivii, naszym protagoniście, naszym bohaterze, naszym Wiedźminie. I tu się zaczyna, bo o Geralcie można mówić bardzo, bardzo długo. Postanowiłem zebrać kilka najistotniejszych faktów i cały czas mając w pamięci to, że szykujemy się do gry. Ale zaczynając. Co do wieku Geralta, to Andrzej Sapkowski nigdy, nigdy nie podał konkretnego wieku. Możemy przypuszczać, że ma, nie wiem, od 50 do 100 lat. Większość ludzi strzela na około 70-75, czyli jest młodszy o jakieś 20 lat, dajmy na to, od Yennefer. Tak jak mówię, Andrzej Sapkowski dat bezwzględnych, których trzeba się trzymać, nie podał. Więc niektórzy liczą tak, niektórzy liczą inaczej. Pochodzenie Geralta. Geralt jest Wiedźminem, więc został przygarnięty przez Wiedźminów. Co do jego pochodzenia nie wiemy, z jakich jest rejonów. Wielu ludzi, którzy dopiero zaczęli grać w grę, bo widziałem, że tak się zdarza, mówią, że Geralt jest z Temerii, że stamtąd pochodzi, że tam się urodził, ale my tego nie wiemy. Wiemy tylko, że jego matka miała na imię Visenna. Wiemy, że żyje podczas sagi. No, sagi może nie wiemy. Wiemy, że żyje podczas zbiorów opowiadań, bo Geralt podczas drugiego zbioru opowiadań spotyka ją. Oboje wiedzą, że to oni. Geralt całe życie myślał, że takie spotkanie z matką, zadanie jej kilku pytań sprawi mu jakąś perwersyjną przyjemność. Jednak tak nie jest. I tak naprawdę przez dłuższy czas po prostu milczą. Visenna opatruje go z ciężkich ran, ratuje mu w sumie życie. Ale potem się rozstają i już się więcej nie widzą nigdy. Wtedy Geralt dowiaduje się jednak, że wbrew temu co sądził, to nie Vesemir nadał mu imię Geralt, tylko właśnie matka. Geralt został przyjęty przez Wiedźminów, gdy był małym chłopcem. Przeszedł standardowe mutacje, próbę traw. A jako że przeszedł je bardzo dobrze, to już czerpię informacje z Wikipedii, bo szczerze mówiąc sam nie do końca pamiętam. Dopiero wtedy został wybrany do dodatkowych eksperymentów, dodatkowych mutacji i przeszedł je jako jedyny. Ale pozostawiły one bardzo poważne skutki uboczne, poważne zmiany. Główną zmianą były białe włosy, blada skóra, czyli ogólnie powód to zanik pigmentu. Zanik pigmentu skóry. Geralt był tu <laughs> wręcz trupio blady, co jeszcze wzmagały eliksiry.
Dlatego miał białe włosy. Nie mamy informacji, jakie miał włosy wcześniej. A szkoda, byłoby ciekawie. Jego ojczyzną nie była Temeria, stało się nią, no, Kaer Morhen. Że Kaer Morhen było w Kaedwen, to niektórzy chcieliby mówić, że to Kaedwen jest jego ojczyzną. Z tym, że Kaer Morhen było zupełnie na uboczu, w górach, u podnóżu gór i tam praktycznie nikt nie docierał. Nikt nie miał nad nimi bezpośredniej władzy, to i tak już była ruina. Bo kilkadziesiąt lat wcześniej Wiedźmini zostali zaatakowani. Niewielu przeżyło, w tym Vesemir. I mutacja Geralta, próba traw Geralta była jedną z ostatnich. Bo potem zginęli wszyscy ci, którzy podczas tego pogromu, zginęli wszyscy ci, którzy byli w stanie tę mutację przeprowadzać. Najstarszy został Vesemir, ale on był tylko i wyłącznie nauczycielem szermierki. Innym efektem ubocznym mutacji, które przeszedł Geralt, było to, że miał uczucia, namiastkę tych uczuć i moralność, które jedno i drugie w sadze pełnią bardzo ważną rolę. Co prawda inni Wiedźmini są przedstawieni jako właśnie ludzie pozbawieni uczuć, przynajmniej na początku, i moralności, że nie powinni się opowiadać po żadnej stronie, ale to też mamy zaprzeczenia, bo oni... Może Andrzej Sapkowski się starał ich tak przedstawić, ale koniec końców się nie udało, bo widać, że Lambertowi i Vesemirowi zależy na Ciri. Widać, że Coen przede wszystkim, to jest niesamowita rzecz. Coena w książkach nie ma. Znaczy w książkach <laughs> jest, nie ma go w grach. Jest tylko jego miecz, który przejmujemy w Wiedźminie pierwszym. On walczył za Królestwa Północy w wojnie przeciwko Nilfgaardowi. Zupełnie przeciwko wiedźmińskim ideałom, wiedźmińskiemu kodeksowi, zasadom, którym przecież wszyscy mieli podlegać. On walczył za kraj, opowiedział się po jednej ze stron, co jest, tak jak mówię, zaprzeczenie. Więc nie do końca jest tak, że oni byli zupełnie bez uczuć i bez jakiejś moralności. Inne ważne rzeczy to oczywiście, że Geralt przez driady i elfy nazywany był Gwynblade, co znaczy w starszej mowie biały wilk. Chyba nie trzeba tłumaczyć, skąd się wzięło, że biały. Inne przezwisko, które za nim się ciągnęło przez cały czas i którego się obawiano, które robiło mu złą sławę, było Rzeźnik z Blaviken. W Blaviken toczy się akcja jednego z opowiadań, gdzie Geralt walczy z Renfri i jej bandą i zabija ich w taki sposób na placu podczas jakiegoś festynu, na placu w głównym mieście, na rynku, Zabija ich w taki sposób, że ludzie no po prostu się go boją jak potwora. A Caldemain, czyli zdaje się starosta miejscowy, mimo że Geralta zna i szanuje, to w końcu to go po prostu wyprasza, mówi, żeby nigdy Geralt już tam nie wracał. I chyba Geralt tam nie wrócił. Prawdziwą sławę Geralt zdobył, odczarowując Addę, czyli córkę Foltesta. I to już też jest oczywiście wydarzenie, które no mamy potężne nawiązania w Wiedźminie pierwszym, przede wszystkim intro. Intro Wiedźmina pierwszego, chyba moje ulubione do dzisiaj aż intro w grach komputerowych, które jest praktycznie słowo w słowo przedstawiona bitwa ze strzygą z kart opowiadania Andrzeja Sapkowskiego. Intro Tomasza Bagińskiego, rewelacyjna robota, po prostu rewelacyjna. I w ten sposób Geralt zdobył sławę. Oczywiście fortunę, tyle że pewnie krótkotrwałą, bo na pewno wszystko się prędzej czy później rozeszło. Dodatkowo do wzrostu sławy Geralta oczywiście przyczyniały się pieśni jego największego przyjaciela, czyli Jaskra, Juliana, inaczej, który jako utalentowany bard i jako przyjaciel Wiedźmina, no wiadomo, tworzył o jego wyczynach ballady, pieśni i też trochę na tym korzystał, wzmacniając swoją sławę. A że podróżowali razem z reguły bardzo często, to Jaskrowi nie brakowało tematów do bajania. Jeśli idzie o miłość Geralta, Geralt był bardzo chutliwy, jak to się ładnie mówi. Lubił kobiety, wcale ich nie odganiał. Nie był uważany za jakiegoś przystojniaka, ale miał jakiś urok. Miał coś w sobie, co przyciągało kobiety, szczególnie czarodziejki. Był ciekawy. I sam związał się w opowiadaniu Ostatnie życzenie z Yennefer, z czarodziejką. To była miłość dziwna, wielu powiedziałoby, że toksyczna. Oboje mieli z tego więcej cierpienia niż radości, ale jednak wciąż do siebie wracali. Brakowało im czegoś, co by ich powiązało na dłużej, co by sprawiło, że mieliby powód, by ze sobą być, bo oboje z powodu mutacji byli bezpłodni. Geralt jako wiedźmin nie mógł mieć dzieci, a Yennefer jako czarodziejka również. Wiedźmini byli wszyscy bezpłodni, a zrobienie z dziewczynki czarodziejki sprawiało, że też dziewczynki stawały się bezpłodne. Więc w wyniku różnych działań przeznaczenia i różnych działań Geralta, w końcu na świecie pojawiła się Ciri, związana z nim właśnie tym przeznaczeniem. I ona stała się tym spoiwem, które było w stanie połączyć Geralta i Yennefer i doprowadzić do, no, <laughs> mówiąc górnolotnie, stworzenia rodziny. Długo się tym nie nacieszyli. Było mnóstwo perypetii, które aż w końcu oczywiście doprowadziły do śmierci Geralta i Yennefer.
Ciri ich wtedy przeniosła na Wyspę Jabłoni i tu już mamy wydarzenia z gry. Należy zaznaczyć, że CD Projekt Red, w moich oczach przynajmniej, zrobił coś świetnego. Przede wszystkim przedstawił Geralta tak, jak większość z nas go widziała. Jest charakterologicznie bardzo podobny do tego z książek. Dialogi, ludzie, którzy piszą dialogi na przestrzeni wszystkich trzech gier, wykonali kawał dobrej roboty. Czasami ma się wrażenie, że naprawdę jakby Andrzej Sapkowski pisał te dialogi. Inna sprawa, że niektóre rzeczy są prosto przeniesione żywcem z kart książki, co wzmaga naszą imersję tych, którzy książki czytali. Więc Wiedźmin pierwszy i drugi są w dużej mierze odzyskiwanie pamięci Geralta. Szczególnie drugi. Geralt odzyskuje pamięć, wie co się stało. Wie co się stało z Yennefer, wie co się stało z Ciri, to może za dużo powiedziane. Ale w trójce z pewnością się dowie. I to jest główna motywacja Geralta w Dzikim Gonie. W jedynce działa trochę na oślep. Trzeba to przyznać. To był też okres, kiedy Redzi eksperymentowali mocno. Co im, no, wyszło na dobre, bo w końcu gra odniosła sukces. Potem zrobili Wiedźmina 2, gdzie koncentrowali się bardziej na wydarzeniach politycznych, ale też cały czas równorzędnie szedł ten wątek Geralta i tego, że odzyskuje pamięć. Mieliśmy te fajne flashbacki robione w stylu komiksowym, ale bardzo, bardzo przyjemnym dla oka. Przynajmniej dla mnie. Niektórym się to nie podobało. Mi bardzo przypadło do gustu. Chyba w Dzikim Gonie ma być coś podobnego. Ale głowy nie dam, bo premiera dopiero za 2 tygodnie, od kiedy to nagrywam. Więc wiemy, że w trójce wracają Geralt, Yennefer, Ciri i wszystko powinno się rozgrywać między nimi. I to też jest ciekawe, jak CD Projekt Red udźwignie historię, bo stworzenie wiarygodnych relacji między tą trójką w historii poksiążkowej to jest wielkie wyzwanie. Geralt, jak patrzę na coraz częściej pojawiające się gameplaye z Wiedźmina 3, no i jest absolutnie kanoniczny. O Yennefer i Ciri teraz nie będę wspominał, bo chodzi właśnie o Geralta. W końcu dostał płotkę swojego wiernego konia. Klacz wiernego. No mówię na wyrost, bo wiadomo, to było kilka koni. Jaskier kiedyś się dziwił. Jaskier spytał, czy miałeś kiedyś konia, który nie miał na imię Płotka. Geralt mówi nie, nie miałem. I tego typu nawiązania do książek, a także do poprzednich gier sprawiają, że Geralt jest wyjątkowy i specjalny. Nie tylko dlatego, że jest wspaniałą postacią literacką, ale też dlatego, że CD Projekt był w stanie wiarygodnie kontynuować jego historię. Bo o to sporo ludzi się martwiło. Jeszcze na koniec wypada powiedzieć takie podsumowanie, dlaczego Geralt jest wyjątkowy jako postać, pomijając już to, kto go stworzył i dlaczego. Przede wszystkim Geralt jest Wiedźminem. On ma ratować ludzi, ma zachować neutralność przy tym, ma być po prostu Wiedźminem, człowiekiem, no mutantem, który morduje potwory.
I tu warto wspomnieć o pewnym tragizmie, bo wydawałoby się, że skoro mają ratować ludzi i skoro to robią, narażają własne życie, żeby uratować człowieka, który sam się nie obroni, to powinni wzbudzać szacunek, powinni być witani z otwartymi ramionami, powinni być wszędzie przyjmowani jako honorowi goście, ale tak nie jest. Nie są poważani, nie są szanowani. Wręcz przeciwnie. Ludzie się ich boją, ludzie traktują ich jako kogoś gorszego. Jeśli Wiedźmin się pojawi w okolicy, z reguły po prostu rzucają obelgi w stylu mutant, odmieniec, parszywy odmieniec, plugawy odmieniec. I nieważne, że ten Wiedźmin ich ratuje, że uratował kogoś im bliskiego, że uratował ich miasto czy ich osadę. Więc jest to zawód taki niewdzięczny. I ludzie są niewdzięczni. Ale Geralt ich broni, Geralt ich chroni i robi wszystko, żeby nie stała im się krzywda. Chroni ich nie tylko przed potworami, ale też przed innymi ludźmi. Bo Andrzej Sapkowski napisał na kartach powieści, że ludzie tworzą potworności, tworzą potwory, bo sami sobie wydają się wtedy mniej potworni i łatwiej im wtedy żyć. Tak było to napisane w książce. A Geralt dodatkowo nie jest klasycznym Wiedźminem. Ma mnóstwo rozterek, ma mnóstwo wątpliwości i dlatego jest tak pasjonującą postacią. A teraz, kiedy my mamy wpływ w otwartym świecie na to, co on zrobi, gdzie pojedzie, z kim porozmawia, z kim nie, komu pomoże, a komu nie, to już jest szczyt, to jest koniec tej trylogii wiedźmińskiej. Nie jest tak nazywana przez samych twórców, ale to jest koniec historii Geralta. I na szczęście my decydujemy, jak to będzie. I to jest według mnie dowód tego, że gry mogą przebijać książki. Nigdy nie powiem, że książka jest gorsza Wiedźmina niż gry. Bo jednego by nie było bez drugiego. A raczej gier by nie było bez książki. Wiadomo, że książka sobie świetnie radzi. Ale właśnie CD Projekt dał nam możliwość stuprocentowego wczucia się w Geralta i w jego wątpliwości. W jego te wiedźmińskie, upośledzone trochę uczucia. Wiedźmin 3 już 19 maja. I wtedy wszyscy staniemy się Wiedźminami. Dziękuję za uwagę. Jeśli chcielibyście coś dopowiedzieć, o coś spytać, coś zasugerować, to zapraszam do zostawienia komentarza. Jeśli wam się podobało, zostawcie coś po sobie.
Na kanale pojawi się Let's Play z Wiedźmina Trójki. Będę grał na Xbox One. Tak więc jeśli jesteście zainteresowani tematyką, do czasu premiery pewnie jeszcze coś wrzucę o Wiedźminie, to zapraszam do śledzenia kanału. Dodatkowo, jeśli chcecie poszerzyć swoją wiedzę o kilku innych postaciach, bardzo ważnych dla Dzikiego Gonu, dla uniwersum Wiedźmina, to zajrzyjcie w podpis do tego wideo. Tam znajdziecie linki do innych moich materiałów właśnie odnośnie postaci oraz innych powiązanych z Wiedźminem. A tymczasem żegnam się, dziękuję za uwagę. Dikajos. Bywaj!